Witajcie, moje długo wyczekiwane wakacje! Aloha, profesorze! Zaczynamy zajęcia! Koniec z niegrzecznymi studentami. Mamy wakacje! O nie, to on! Witajcie, moi ulubieni nauczyciele! Przyszedłem się uczyć! Nie, nie, nie. Nadal jest sierpień. Mylisz się, profesorze. Masz niedokładne informacje. Mamy wrzesień. Czas na naukę. Zapakuję na wakacje tylko to, co niezbędne. Ale i tak nie mogę domknąć walizki. Ech, ta walizka jest za mała. Dobrze, grupo, macie nowe zadanie. Domknijcie walizkę profesora. Do roboty. Jest sprawdzona metoda, by usiąść na walizce i wyliczyć specjalny wzór. Podejście drugie. Użyj stóp. Podziel rok upadku Imperium Rzymskiego przez wagę walizki. I gotowe! Udało się! Oto twoja walizka, profesorze. Zapomniałem okularów przeciwsłonecznych. Zostawiłem je w szufladzie. Co to? Tu są wszystkie moje rzeczy. Więc co jest w walizce? Jest pusta, a więc tak ją domknęliście. Od zawsze marzyłem o basenie. Profesorze Julku, przyszliśmy na zajęcia. Czemu jesteś w basenie? Czy będziesz nas uczył? Okej. Dostaniecie to, czego chcieliście. Potop! To nie jest tylko podtopienie. To wspaniały basen. Jest strasznie gorąco. Uczę na saunie. Oto wasze ocenione testy. Pocę się jak z wodospadu. Ach, to wyraz braku szacunku. Ale to mokre.
Huh?
O, dostałam piątkę! Dzisiejsze zajęcia dodatkowe będą w jacuzzi dla naszego ulubionego profesora. Nie zniosę tego więcej. Mogę przestać dmuchać? Skąd biorą się te bąbelki?
Ew.
Profesorze? Ble, to ohydne! Ale mi się nudzi. Matma kiedyś mnie dobije. Profesorze, zobacz moje rozwiązanie problemu. O nie, pomocy! Lecę! Wydostanę cię z tej nudy, profesorze! Wszyscy publikują swoje fotki z wakacji. Też tak chcę. Jarku, mam dla ciebie bojowe zadanie. Zrób mi fotkę na tle wydrukowanego kurortu. Podekscytowana poza? Błoga poza w raju. Do twarzy panu z palmami. W lewo, profesorze. Rekin. Ta ryba jest bardzo niebezpieczna. Kliku, klik i zniknąłeś. Co? Rekiny są niegroźne. Poważnie? Zobaczmy. To rekin! Co za niespodzianka! Dziękuję za pomoc, trenerze. Widziałeś ich miny? Wracamy, by cię dorwać, ludojadzie. Co? Wrobili nas? Strzał w nauczycieli! Adelo, mogę użyć twojej kolby?
Hmm.
To moje wymarzone składniki. Połącz. Coś poszło nie tak. Przyda się trochę przypraw. Gotowe.
Huh?
Wow! Mój napój jest gotowy.
Dziękuję, Jarku. Dostajesz piątkę z plusem z chemii. Dosyć, jestem zmęczony. Gdzie jest mój letni mundurek? Wyjaśnij to, Jarku. Słucham uważnie. Tylko się obrócę. Mów dalej. Czy pan śpi, profesorze? Czemu przerwałeś, Jarku? To zadanie trzeba rozwiązać na nowo. Słońce jest takie jasne. Nie mogę przegapić tej szansy. Ty? Ty! Kto ma krem do opalania? Tutaj, profesorze. Mój krem jest lepszy, psorze. Zróbmy test. O, ale mięciutkie. I pachnie lawendą. A jak wygląda krem od Jarka? Zobaczmy. Idę, słońce. Twój krem wygrywa, Jarku. Z kolei twój ma efekt oparzeniowy. Ups. Grupo, wybierzcie poprawną odpowiedź. I strzelcie w nią. Nie, Adelo. Prawidłowa odpowiedź jest na profesorze. Tak, odświeżająca odpowiedź. Profesorze Julku, muszę cię o coś spytać. Nie teraz, kujonie. Profesorze! Wystarczy, kujonie. Mam tego dosyć. Siadaj!
I nie zbliżaj się do boi. Profesorze, nie wolno ci przepływać za boje. Ale ja kocham łamać zasady. Ratowniku, pomocy! Ktoś wypłynął za boję! Na miejsce! Uratowałeś mnie. Dziękuję. Moje letnie plany legły w gruzach. Wakacje zostały zrujnowane. Profesorze, zorganizujemy ci wymarzone wakacje. Punkt pierwszy. Nurkowanie. Gotowe? Punkt drugi. Surfowanie. Gotowe. Punkt trzeci. Piękny zachód słońca. Gotowe. Moi studenci są najlepsi. Wakacje na uczelni poszły nie najgorzej. Podobała ci się nasza historia? Napisz w komentarzu, jak ty spędzisz swoje wakacje. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych śmiesznych filmików od Troom Troom.